I believe I can fly.
Eee, ty właśnie, ty, ale widziałam cię fajnie, spokojnie, ja to mam to uchwycone, jak fajnie cię podrzuca.
Kurwa mać, czego cały czas dostaję granatem? Co to jest Orbital Strike?
Takie y, bombardowanie od góry.
Takie, co mnie właśnie zajebało jak, jak zapałkę?
No.
Oni
To właśnie to było.
Okej.
tutaj, oni tutaj wszyscy, wszyscy są, zabiłam trzech.
Brawo.
<laughs> Ale ja jestem, ale ja jestem w to dobra.
Jasne. Mm.
<laughs>
The voice is strong with this one. Mm. Tam widzę, Morelka leci.
Ja kicam. Idę przejo-, przejmować.
Ta przyszła ostatnia. Idę przejmować.
<laughs> Ej, a my wygrywamy tak właściwie.
No i to tak miażdżąco, cztery zero.
A, cztery zero, no.
<laughs>
Jesteśmy najlepsi, najlepsiejsi. Jaki fajny robocik.
To już tu?
Ła! Jezus, to bije! Jak z tego wyjść? Jak z tego wyjść? O, dobra, wyszłam.
Jaka łajza.
Ej, zabiłam granatem właśnie.
Dobre.
On w niego wbiegł. O, tu jest koleś, zabił mnie. Underburger, znaczy Underberg H D. Ale wyglądał jak Underburger.
<laughs> Dobra robota.
Trzecia jestem.
Skąd Brawo.
A ja nie jestem ostatnia, więc jest bardzo dobrze. <laughs>
<laughs> Tu są.
Ech. O kurde, ale mnie wrzucił.
Au, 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 z góry ktoś strzela gdzieś, jakiś...
A.
Druga jestem.
Pierwszy jestem. Trzeci raz z rzędu.
A ja się nie będę odzywać.
To nie jest nic. I same kaftany,
<laughs>
Same kaftany.
Jezu!
A, dobra.
Ja.
Boże.
O Boże. Chyba czuję piątą rangę.
Ja już czuję, że ludzie już się tam mają dość tej grze, nie? Ja to czuję już po prostu.
Cheater. Cheater pewnie, cheater.
Ja po prostu dużo biegam.
<laughs>
Masz.
Ja dużo biegam. Jak się dużo, jak się dużo biega, to się dużo przejmuje.
No fakt, trzeba się ruszać.
Hop, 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 hop. O, przejęte. Dobra.
O, bliziutko bierzemy, bierzemy.
Co, czemu powiedział bacon?
Bliziutko, no.
Bacon? Bo to jest beacon, nie bacon. Be beacon, czyli radar. Rad to...
Nie, on powiedział bacon na pewno.
I on powiedział beacon.
Nie, on, on jest głodny, on powiedział bacon.
Claimuję się, osłaniam.
Biegam, biegam.
Brawo, przydasz się. Ja stoję tam trochę dalej, będę snajpą ściągał.
Hop, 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 hop.
Uwaga. No jak nie trafiłem? Kurde, ale kopa.
Ej, my to sami przejmiemy. Hop, hop, hop.
A, mamy to.
No spoko, bo ja to przejmuję.
No. To się samo przyjmie, wiesz?
O, przeję... Ale ja to przejęłam, bo ja skakałam.
Oj, skądś strzał, nie wiem.
To ja. <laughs>
Nie, ale strzał tam padł z prawej Emi naszej.
No to ja.
Zdjęty. Jak to ty, skoro ty jesteś w mojej drużynie, baranku?
No, jeszcze strzelam w ciebie.
Jesteś pusta.
No patrz. Tuf, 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 z mojej wieży.
<laughs> Za głupek.
Strzelam cię z mojej wieży.
Za tobą.
Nie! No i jest to!
Co no, chciałem ci pomóc.
To nie chciałeś, tylko powiedzieć za tobą.
No strzeliłem do niego, już prawie nie żył.
Jasne.
Nawet mnie nie wkurzaj.
Ty co chcesz?
Czemu cię przerywa?
Piu, piu, piu. Co przerywa? Nic nie przerywa. To ja takie dźwięki wydaję. Przerywa.
Nie, bo zrobisz tak, e, e, tak jakby cię przerwało, naprawdę. Jakbyś klikał klawisz od y, wyciszenia.
Naprawdę?
No, no, tak się czyta.
To dziwne. A teraz jest dobrze?
Tak. Po prostu
Dobrze.
Ja cię normalnie słyszę cały czas.
taki wykrywacz, to po prostu taki wykrywacz głupich dźwięków, wiesz?
Tak myślisz?
Tak.
No to ciebie cały czas nie było słychać.
No.
<laughs> Są mi na górce.
Ja za hałdą. Ej, to ta gra jest zbyt prosta.
Wygrali my.
Co z tego, że jestem przedostatnia?
Dla mnie jest super. <laughs>
Nie, mamo, Jezu, ja cierpię, ja zginę. O nie, uciekłam poza to kółeczko. Ej, nie ogarnia mnie tego trybu.
Jest trudny jak cholera.
No co ty.
Starfighter mnie ściągnął.
A kutwa.
A ja go właśnie próbuję zestrzelić. Ała, wysadzili mnie.
Mhm, ho, ho, chuj, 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 chuj.
Nie nudź, bo będzie prawa autorskie.
Nie nucę.
Jezu, czy ja zdążę przebiec więcej niż dwadzieścia metrów? <laughs>
No, nie w tej grze, ale tak.
O Jezu, nie, gdzie? No, kichnęłam i musiałam zamknąć oczy i zniknął koleś, którego strzelałam, no.
O mój Boże, ale jaja. Emi, ty tam żyjesz?
Tak, ja żyję, nie wiem, o co chodzi. Mnie cały czas zabijają.
<laughs> Mnie też.
Nie jesteś tym sama, wierz mi. Ała. Asia, umarłem. Giń, nie teraz, nie w momencie mojej chwały.
Zabiłam go.
Ej, wygraliśmy.
Wow.
Ej, jakiś blaster pistol, coś tam odblokowałam.
Jak to wygraliśmy?
Ej, jakim, jakim cudem to wygraliśmy?
<laughs> Jak my to wygraliśmy?
<laughs> Jakim, nie wiem.
Nie rozumiem.
Ja, ja też nie.
Nie mam, nie mam pojęcia, jak to się stało.
Ja, jakim cudem, <laughs> jak się, przecież to było stracone.
<laughs>
Było stracone.
Ej, jak myśmy to... Nie, ja nie wiem, to jest taki dziwny tryb, ja nie wiem. Nie ogarniam.
Może rozwaliliśmy oba walkery.
No tak, ale no to przecież myśmy już wszystko stracili.
Nawet nadzieję?
No, tak. Ej, ja mam jakiegoś...
Chciałem być jak chytry lisek.
Ej, ja mam jakieś dziwne coś, co się nazywa A T S T. O, ja w tym jestem.
Jesteś w tym fajnym, tym,
O
W tym małym...
tym.
ja, ja w tym chodzę! O ja... Ale jestem fajna!
A ja tym jeszcze nie chodziłam, też bym chciała.
Ja to dostałam nagle. Ej, mogę tym biegać?
A to ten, a to... A ja. Ała, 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 ała.
Ej, ja...
Jezu, widzę cię! Ja za tobą będę chodzić, bo ty jesteś teraz niezniszczalna.
Widzę, a ja lecę stąd. Lecę stąd, bo tam jest snajper.
Ała, to ja długo nie pochodzisz, bo ja zaraz zginę ogólnie. Dobra, ja to coś zrobiłam to offline i ja nie wiem, bo ja chyba to wygram, nie? Ej, Fes, ja latam!
Tak?
No!
Też. O Jezu, mam ich plecy.
O Boże, o co w tym chodzi? Jak tu się lata?
<laughs>
Ała, zabiją mnie zaraz! To nie jest...
Lecę. Lecę mordować.
Morduję.
O mamo, mnie zabili. Ale bez sensu. <laughs> Ej, to jest Walker. Czy kto to jest? Nie wiem, ale goni mnie z mieczem świetlnym. Au.
Walker.
A to Vader.
<laughs> Luke Skywalker.
<laughs> Skywalker.
Nie Vader. Vader jest po naszej stronie.
Aha, tak, bo jesteśmy po stronie Imperium. O Jezus Maria.
A czemu on...
<laughs> Luke!
Czemu ten koleś e, jest, jest Luke'iem?
Walker. <laughs> O kurwa. Tu jest Walker.
<laughs>
Jezu, Luke do mnie biegnie.
O, widzę go.
Jezu! Jezu! Ktoś go zabił i ukląknął sobie znowu.
Ale on przeżyje.
Tak?
No i sobie medytuje.
A ile on tak będzie?
Nie mam pojęcia. A ja będę tu stać i go pilnować, co?
Ja też jestem obok.
<laughs>
Ja frunę do walki.
Ej, kurczę, zniknął.
Zniknął. No. Bo ja, ja tego do końca nie rozumiem. W sensie nie, nie wiem, czemu wtedy wygraliśmy za pierwszym razem. Mówiłam, uspali naszą czujność.
Idę. Uspali. <laughs> Uspali, kurwa. Emi.
No a co?
No uśpili, Łośku.
Uspali.
Uśpili. Usp...
Uspać kogoś. Uśpić też. A ty nie, a nie obie wersje są dostępne?
Kurde. O, o czym ty chrzanisz?
<laughs> No uspać.
<laughs> Uspali. Gdzie ty to, kurde, dorwałaś?
No na przykład zwierzęta uspać, nie? No musiałam go uspać, bo był chory.
Ale buła!
Ło!
Ale dostał, nie wiem, czy to ktoś ty widział, ale to było piękne.
No a wszyscy, wszyscy patrzą kaftan na ciebie, na pewno. Nikt nie zwraca uwagi na rozgrywkę, wszyscy tylko patrzą, jak ty strzelasz.
<laughs> Ale to było zajebiste.
Na pewno.
<laughs> O, ja pierdzielę. Ja jestem teraz taki happy.
No, nie gram, bo patrzę na kaftana, nie?
<laughs> Coś tam jest. Emi, ty tam jesteś?
E, tak, tylko ja oglądałam rzeczy w sklepie.
Kobieta. dziesięć H P padł.
Ej, bo, no, ej, patrzcie ile sekund.
Kurde.
Ej, przejmijmy. Nie! Będzie remis.
O kurde.
Będzie remis, no.
A nie, nie będzie, bo daj im to przejąć. Musimy to albo my przejąć, albo oni to przejmą tak i wygrają.
Nie. Zdążę.
No.
Ale oni nie muszą tego zdążyć zrobić, bo im to doliczy czas.
Aha. Faktycznie.
Więc my to musimy po prostu...
No nie zdążyłem. Zabili mnie.
Jezu. Nie damy rady.
Szybko.
Ej, to przegramy chyba. Nie. Chyba, że ktoś tam wleci tak na Rambo.
Lecę na Rambo. Boże! Boże!
Nie, to chyba będzie los.
Lost, no.
No.
Defeat. A tak dobrze szło.
Ej, jestem druga.
A ja mam więcej killi niż śmierci. Ja po prostu mogę teraz umierać już spełnione.
Ja też.
Mogę umierać, nie?
<laughs>
<laughs>